Ten film kieruję do osób, które nie mają motywacji. Po pierwsze, nie rozumiem, jak możesz nie mieć motywacji. Stary, powiedz mi tak, jakie masz alternatywy? Tak szczerze, jakie masz alternatywy? Możesz być dalej taki sam, jak jesteś. Jeżeli nie masz motywacji, to najwyraźniej nie przeszkadza ci to, jak wygląda twoje życie. Możesz teraz powiedzieć, no, no przeszkadza, no chcę się zmienić, tylko nie mam motywacji. No nie. Jakbyś naprawdę chciał się zmienić i jakby ci nie przeszkadzało to, jak wygląda twoje życie, to byś znalazł motywację. Punkt działania zaczyna się wtedy, kiedy to, jak obecnie wygląda twoja sytuacja, boli cię bardziej od, te, od bólu, od bólu zmiany. Powiem to jeszcze raz. Zmiana, punkt działania zaczyna się wtedy, kiedy to, jak wygląda twoja sytuacja obecnie, boli cię bardziej niż ból zmiany. Każda zmiana wiąże się z bólem, bo robisz coś, co jest dla ciebie nienaturalne, nowe, niekomfortowe i to powoduje ból. I jeśli po prostu to, jak wygląda twoje życie, wkurwia cię bardziej niż to, że musisz się zmienić, to zaczynasz działać. Jeżeli ty mi mówisz, że nie masz motywacji, no to znaczy po prostu, że nie jest ci tak źle. Co zrobić, żeby mieć większą motywację? No na przykład możesz uświadomić sobie, w jakiej jesteś dupie. Spójrz w lustro. Stań nago przed lustrem najlepiej, żebyś miał pełny pogląd sytuacji. Spójrz w lustro. I popatrz się tak na siebie przez pięć minut. Zastanów się, jak się czujesz ze swoim ciałem. Zastanów się, czy twoi rodzice byliby z ciebie dumni. Zastanów się, czy podobasz się swojej kobiecie, czy zastanów się, czy podobasz się kobietom. Zastanów się, czy wykorzystujesz swój potencjał. Odpowiedz sobie na te pytania. Jak nie masz motywacji, to uświadom sobie, że jest źle. A jeżeli nie jest źle, to najwyraźniej nie potrzebujesz motywacji i nie musisz nic zmieniać. Kolejne pytanie, jakie możesz sobie zadać. Jak będzie wyglądało twoje życie, jeśli sytuacja się nie zmieni za miesiąc, za trzy miesiące, za rok, za pięć lat? Czy twoje życie idzie w tym kierunku, w którym chciałbyś, żeby szło? Odpowiedz sobie na te pytania. Co się stanie, jeżeli nie podejmiesz w tym momencie żadnego działania? Czy będziesz na dłuższą metę szczęśliwy? A może jest tak, że po prostu boisz się. Boisz się, że ci nie wyjdzie. Często to blokuje ludzi. W tej sytuacji po prostu zainwestuj w czyjąś pomoc lub skorzystaj z darmowych materiałów w internecie. Jest ich pełno. Na pewno znajdziesz coś dla siebie, tylko trzeba chcieć. Jeżeli naprawdę sobie uświadomisz, że jesteś w chujowej sytuacji, to zaczniesz działać, bo będziesz miał do tego motywację.
Jakie masz alternatywy? Możesz równie dobrze zostać tym, kim jesteś. W najgorszej sytuacji zostaniesz tym, kim jesteś. Możesz się sobie nie podobać, możesz się nie podobać swojej kobiecie, swojej żonie. Możesz dawać chujowy przykład swoim dzieciom. Możesz się czuć tak, jak się czujesz, mieć mało energii w ciągu dnia, przychodzić po pracy, siadać i albo leżeć, bo ci się nic nie chce. Możesz tak być. Możesz być po prostu słaby do końca swojego życia. Nikt ci nie każe, stary, nic ze sobą robić. Więc stań przed lustrem, odpowiedz sobie na te pytania i jeżeli dalej nie znajdziesz motywacji, to znaczy po prostu, że to nie jest dla ciebie. Trzymaj się.